Walka o trofeo Pichichi w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym rok staje się coraz bardziej zacięta, a Robert Lewandowski czuje oddech Kyliana Mbappé na plecach. Polak, lider klasyfikacji strzelców La Ligi, ma obecnie dwadzieścia pięć goli, ale Francuz po sobotnim dublecie przeciwko Leganes zbliżył się na odległość zaledwie jednego trafienia, mając ich dwudziestej drugiej. Niedzielne derby Katalonii z Gironą to dla Lewego szansa, by odpowiedzieć rywalowi i umocnić się na czele zestawienia. Czy kapitan reprezentacji Polski wykorzysta okazję i pokaże, że w walce o koronę króla strzelców nie ma sobie równych? Sezon zaczął się dla Lewandowskiego fantastycznie pod wodzą Hansiego Flicka wrócił do formy, która przypomina jego najlepsze lata. Regularność Polaka imponuje, choć w ostatnich tygodniach jego przewaga topnieje. Mbappé, po trudnym początku w Realu Madryt, złapał wiatr w żagle i z meczu na mecz wygląda coraz groźniej. Sobotnie bramki przeciwko Leganes, w tym efektowny rzut karny i precyzyjne wykończenie, to jasny sygnał, że Francuz nie zamierza odpuszczać. Przed dwadzieścia dziewięć kolejką różnica wynosiła trzy gole, ale teraz stawka się wyrównała, a emocje sięgają zenitu. Flick, świadomy stawki, nie zamierza oszczędzać swojej gwiazdy w starciu z Gironą. Na konferencji dwudziestego ósmego marca podkreślał, że sukces drużyny to klucz do indywidualnych triumfów, takich jak Pichichi dla Lewandowskiego. Walczymy o każdy tytuł, zadeklarował, a dwa dni później potwierdził te słowa składem. Polscy kibice mogą odetchnąć, zarówno Wojciech Szczęsny, jak i Robert Lewandowski wyjdą na boisko od pierwszej minuty. Skład Barcelony wygląda następująco: Szczęsny, Koundé, Araujo, Inigo Martinez, Gerard Martin, Eric Garcia, Pedri, Fermin, Lamine Yamal, Lewandowski, Gavi. Girona, choć skazywana na porażkę, w tym sezonie już nieraz pokazała, że potrafi zaskoczyć, tym bardziej, że w pierwszej rundzie przegrała z Blaugraną aż jeden i cztery dziesiąte. Lewandowski ma za sobą drobne obawy po zgrupowaniu kadry w meczu z Litwą zszedł z grymasem bólu, ale na szczęście obyło się bez kontuzji. W zaległym starciu z Osasuną Flick dał mu tylko dwadzieścia trzy minuty, a mimo to Lewy zdążył strzelić gola, pokazując, że nawet w krótkim czasie potrafi być decydujący. Teraz, w pełnym wymiarze, będzie chciał nie tylko utrzymać przewagę nad Mbappé, ale i zbliżyć się do rekordu trzydziestu pięciu goli, który dał mu Pichichi w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim. Tekstowa relacja na żywo w Interii Sport pozwoli śledzić, czy Polak znów zachwyci na Stadionie Olimpijskim.